Rozważania Drogi Krzyżowej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przystępujemy do rozważania Drogi Krzyżowej, drogi naznaczonej męką i śmiercią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przystąpmy do tego nabożeństwa z czystymi sercami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Niesprawiedliwy wyrok pada na niewinnego. Chrystus przyjmuje go w milczeniu, z godnością. Ile razy osądzam innych pochopnie, nie znając pełnej prawdy? Panie, naucz mnie powstrzymywać się od wydawania niesprawiedliwych sądów i przyjmować z pokorą trudne sytuacje mojego życia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezus dobrowolnie przyjmuje ciężar krzyża. Nie szuka wymówek, nie ucieka. Akceptuje to, co jest nieuniknione w Jego misji. Panie, pomóż mi przyjmować moje codzienne krzyże, obowiązki, trudności, cierpienia z taką samą odwagą i determinacją. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pierwszy upadek pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ciężar krzyża przewyższa ludzkie siły Jezusa. Upada, lecz nie pozostaje w upadku. Podnosi się i idzie dalej. Panie, kiedy upadam pod ciężarem moich słabości, daj mi siłę, bym zawsze potrafił powstać i kontynuować drogę. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Spojrzenie matki i syna, pełne bólu, ale i miłości. Maryja nie mogła odebrać cierpienia, ale mogła być obecna. Panie, naucz mnie towarzyszyć cierpiącym, nawet gdy nie mogę usunąć ich bólu. Spraw, bym potrafił być wsparciem dla innych w ich trudnych chwilach. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Szymon początkowo pomaga z przymusu, ale jego serce się otwiera. Zostaje wezwany, by ulżyć w cierpieniu swojemu Bogu. Panie, otwieraj moje oczy na potrzeby innych i daj mi odwagę, bym pomagał nieść krzyż moim bliźnim. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Odważny gest współczucia wobec cierpiącego. Weronika przełamuje strach i obojętność tłumu. Panie, obdarz mnie wrażliwością na cierpienia innych i odwagą, bym nie pozostawał obojętny, gdy mogę przynieść ulgę. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja siódma. Drugi upadek pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezus ponownie upada, lecz znów powstaje. Nie poddaje się, choć siły go opuszczają. Panie, w momentach zniechęcenia i powtarzających się upadków przypomnij mi, że zawsze można powstać i iść dalej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nawet w swoim ogromnym cierpieniu Jezus dostrzega innych. Nie skupia się tylko na własnym bólu. Panie, wyzwalaj mnie z koncentracji na sobie, bym nawet w trudnych chwilach potrafił zauważyć potrzeby innych.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ostatni upadek, najcięższy. Wyczerpanie jest całkowite, ale misja pozostaje nieukończona. Jezus po raz kolejny wstaje. Panie, w chwilach, gdy wydaje mi się, że już nie mam sił, że to już koniec moich możliwości, bądź moją siłą i nadzieją. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Upokorzenie, obnażenie, utrata godności w oczach ludzi. Ale nikt nie może odebrać Jezusowi Jego wewnętrznej godności. Panie, pomóż mi zachować wewnętrzną godność w sytuacjach upokorzenia i spraw, bym nigdy nie pozbawiał innych ich godności. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ból przeszywa ciało Jezusa, ale z Jego ust płyną słowa przebaczenia. Panie, naucz mnie przebaczać tym, którzy mnie ranią, i wybaczać sobie własne błędy i słabości. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wykonało się, misja spełniona do końca, całkowite oddanie z miłości. Panie, spraw, bym potrafił wypełnić swoje powołanie do końca z miłością i oddaniem, nawet gdy wymaga to ofiary. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ciało Jezusa złożone w ramionach Matki. Cisza po burzy. Ból, który musi wybrzmieć. Panie, w chwilach żałoby i straty bądź przy mnie. Pozwól mi przeżywać mój ból w Twojej obecności. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. To, co wydaje się końcem, jest początkiem. Grób nie jest ostatnim słowem. Panie, umocnij moją wiarę w to, że po każdym Wielkim Piątku w moim życiu przychodzi Wielkanoc, że ciemność ustępuje światłu, a śmierć życiu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, dziękuję Ci za Twoją drogę krzyżową, która stała się dla mnie drogą zbawienia. Pomóż mi odnajdywać sens w cierpieniu i dostrzegać Twoją obecność na wszystkich drogach mojego życia. Amen. Pomódlmy się na intencje Ojca Świętego wyznaczone na ten miesiąc. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.